Kupiłem sobie taką myjkę z AliExpress. Jest to myjka ciśnieniowa na akumulator. Tak wygląda. Z tego co pamiętam, na aukcji było napisane, że ma 50 barów ciśnienia. Tu sobie podłączamy wąż. No jest akumulator. I jest drugi akumulator. I w zestawie mamy jeszcze jakąś tam instrukcję, tako szybko pokazane, co jest w zestawie. Dobra, na bok instrukcję. W zestawie mamy wężyk. Wężyk jest po to, żeby sobie podłączyć. Tutaj wkładamy sobie filtr. Z jednej strony, z drugiej strony wkładamy sobie szybko złącze i można zaciągać wtedy tym pistoletem sobie wodę na przykład prosto z wiadra. Tu jest jakaś też taka pianownica, coś w tym stylu. Z tego co mi się wydaje, to pewnie podłączamy ją tutaj. Tak jest, mamy pianownicę zaczepioną, co prawda ona trochę tak słabo siedzi. Mamy tu jeszcze dyszę, jeszcze jedną. I tak, tu mamy dyszę 0 stopni, czyli takie punktowe mycie, a tutaj jest dysza 40 stopni. No jest takie rozproszone i jeszcze jest taka jedna nakrętka. Tylko za bardzo nie wiem, po co ta nakrętka. Może tu? Nie, no tu mamy inny gwint. Nie wiem, do czego to może być. No dobra, jest. Może tu? No nie wiem, jest. Jest ta nakrętka, zobaczcie. A, jeszcze nie. Zanim pokażę Wam, jak to myję, to pokażę Wam ciekawostkę, bo tutaj te baterie jest napisane, że ma 6000 mAh. No, od razu powiem, nie ma. Nie ma, ta bateria jest bardzo lekka. Pokażę Wam, co jest w środku tej baterii. Odkręcę sobie 4 te śrubki i Wam pokazuję. No dobra, odkręciłem, no i podnosimy. Tu jest złącze do ładowania. Oczywiście tu jest dziurka, tu się ładuje, nie ma stacji dokującej. A, nie pokazałem, taka jeszcze jest ładowarka w zestawie. No ale zobaczcie same ogniwa. Tadam! No, brakuje jednego rzędu. Jeśli tu by były jakieś dobre ogniwa, tak jak tutaj mam jakieś takie lepsze ogniwo, co prawda nie wysokoprądowe, no ale jakiegoś Panasonica, one mają chyba 3000 albo 3200, coś takiego. No to by było te 6000 mAh, ale tutaj w takim ustawieniu, przy tych ogniwach, tutaj na nich nawet, no jest tam jakiś napis, wyostrzy się.
No ale żadnych danych, tak? Więc tutaj to nie wiem, może 1,5 amperogodziny może tutaj jest. No dwóch raczej pewnie nawet nie ma. No ale ja sobie z jedną baterią zrobię tak, że wsadzę sobie tutaj jeszcze, to znaczy wymienię wszystkie ogniwa na takie, więc to będzie dawało radę. No dobra, zobaczcie, jak ta myjka radzi sobie z myciem. Oczywiście to nie jest jakieś takie ciśnienie, które będzie zrywało wszystko, no bo to nie jest do tego stworzone. No ale te 50 barów można sobie coś tam płukać, coś zmywać jakieś preparaty. Jeśli położymy sobie preparat jakiś, no nie wiem, na przykład na elewację, elewację się myje niskim ciśnieniem. Co prawda nie wiem dokładnie jakim, czy 50 bar, czy trochę wyższym. No ale jeśli sobie położymy jakiś preparat, to później, żeby zmyć, na pewno będzie lepiej myć taką myjką niż zwykłym przewodem, no zwykłym szlaufem. Dobra, przygotowałem sobie coś takiego. Na razie nie ma wody w wężu. I wyjmujemy sobie koparkę. Była koparka po testach. Trzeba ją trochę ogarnąć. Woda musi trochę tu dolecieć. Dobra, trzeba to odpowietrzyć, bo jest dość duży przewód, więc odpowietrzam i zaraz wracam. No to będzie dość dobry test, bo tutaj jest, zobaczcie, słabe bardzo ciśnienie. Więc ciekawe, czy to da radę zasycać. Nie, ten pistolet nie ma dużej wydajności, więc powinien dać radę nawet przy takim ciśnieniu. W zestawie jest, tak jak Wam tam pokazywałem, jest też taki czerpak z wiadra, że można wodę z wiadra sobie od razu podłączyć. Dobra. No, woda leci tak tutaj. Niech to się jeszcze chwilę odpowietrzy i podłączam. Dobra.
Dobra, odbucham sobie jeszcze to opryskiwaczem.
Szybko podsumowując, koparkę umyłem na jednym akumulatorze, ale zaraz potem jeszcze trochę rower chciałem wyczyścić. Bateria padła, więc wymieniłem na drugi. No i ile tam było? No tak myślę, że z 10, 15 minut. No 10-15 minut pewnie myła ta myjka. Więc takie płukanie na plus. Jeśli chcecie kupić, to na AliExpress jest link w opisie.